Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Dzisiaj jest piątek, dwudziestego czwartego tygodnia zwykłego. Dzisiaj też przypada takie wspomnienie męczenników koreańskich Andrzeja Kim Taeung i Pawła Hong Hasang, tak, i ich towarzyszy. Tam ich całkiem sporo było z różnych okresów, bo prześladowania w Korei, <clears throat> tak, prześladowania w Korei tak się pojawiały do końca, pod koniec dziewiętnastego wieku dopiero ustały. A właśnie dla mnie ciekawe jest tak w kontekście tych męczenników koreańskich taka historia w ogóle pojawienia się chrześcijaństwa w, w Korei, bo takim pierwszym fascynatem chrześcijaństwa był, był taki człowiek, Koreańczyk, który dotarł do Chin i tam spotkał się, to było w osiemnastym wieku, spotkał się z misjonarzami jezuickimi i zachwycił się Jezusem, zachwycił się chrześcijaństwem w wydaniu katolickim, przyjął chrzest. Na tym chrzcie przyjął imię Piotr i, i, i przywiózł ze sobą właśnie do, do Korei. Kiedy wrócił właśnie z Chin, przywiózł ze sobą dobrą nowinę. Przywiózł ze sobą też mnóstwo materiałów właśnie na temat chrześcijaństwa, na temat katolicyzmu. I kiedy dwanaście lat później pojawili się, pojawił się pierwszy kapłan w ogóle, pierwszy kapłan, tak, bo ten pierwszy chrześcijanin, <laughs> tak, tak go nazwijmy, pacjent zero, <laughs> pierwszy chrześcijanin koreański właśnie to był człowiekiem świeckim. Właśnie przez dwanaście lat udało mu się nawrócić cztery tysiące swoich współbraci. Yy, tak, kiedy pierwsi kapłani w ogóle przybyli do Korei, do Korei w ogóle, tak, bo wtedy jeszcze nie było podziału na północną, południową. Kiedy pierwsi kapłani tam, kapłani tam przybyli, to okazało się, że, że jest już cztery tysiące chrześcijan, którzy nigdy, co, co ciekawe, nigdy nie widzieli kapłana, ale właśnie to było wielkie pragnienie kapłaństwa, bo kiedy się okazało, że już się da, to z wielkim zapałem chcieli być kapłanami. Na przykład ten dzisiejszy wspomniany męczennik Andrzej Kim Taeung, to jest właśnie pierwszy kapłan koreański, który przebył kilkaset kilometrów tylko po to, żeby, żeby dostać się do seminarium, żeby to seminarium ukończyć, zostać wyświęconym na kapłana. Właśnie, ale to, co fascynuje w tym chrześcijaństwie koreańskim, to właśnie to, że jego początki, jego żywotność to właśnie było oparte na ludziach świeckich, na ludziach świeckich zafascynowanych Jezusem, którzy sobie tą fascynację przekazywali. Właśnie tak jak Jezus, gromadzili się przy Nim ludzie zafascynowani Nim, tym informacją, którą Jezus głosił i tym, co Jezus dla nich robił. Właśnie to, co za chwilę usłyszymy w dzisiejszej Ewangelii. Właśnie chrześcijaństwo to jest fascynacja Jezusem, tym, co Jezus opowiada, tym, co proponuje, tym, co głosi i tym, co robi właśnie. Chrześcijaństwo nie jest sposobem na to, żeby wypromować siebie, żeby podbijać sobie bębenek. Chrześcijaństwo nie jest kolejnym jakimś tam systemem etycznym, czy kolejnym jakimś zestawem zobowiązań do spełnienia. Chrześcijaństwo to jest Jezus, to jest fascynacja konkretną osobą, żyjącym Jezusem. To jest właśnie chrześcijaństwo, zafascynowanie Jezusem, pragnienie bycia, bycia z Nim. Tak, chrześcijaństwo to jest dostrzeganie żywego Boga, który stał się Bogiem z nami, jest z nami rzeczywiście żywy i prawdziwy, prawda? I, i pragnienie życia zapatrzonym w tego Boga, który jest ze mną w każdej chwili mojego życia. I pragnienie, pragnienie posiadania relacji z tymże Bogiem, który wyszedł mi naprzeciw i do tej relacji mnie zaprosił. I do tej relacji mnie zaprosił właśnie mnie. Że chrześcijaństwo to jest żywy Bóg, Jezus Chrystus, który jest razem z nami, tak, który jest razem z nami. A dzisiejsza Ewangelia to jest początek ósmego rozdziału Łukasza, wiersze od jeden do trzech. Jezus wędrował przez miasta i wsie, nauczając i głosząc Ewangelię o Królestwie Bożym, a było z nim dwunastu oraz kilka kobiet, które zostały uwolnione od złych duchów i od chorób. Maria zwana Magdaleną, którą opuściło siedem złych duchów, Joanna, żona Chuzy, rządcy Heroda, Zuzanna i wiele innych, które im usługiwały, udzielając im ze swego mienia. Tak, szczerze mówiąc, to można by się powyżywać na tej dzisiejszej Ewangelii, na tłumaczeniu. Nawet miałem taki pomysł, żeby wam poczytać po grecku i tak powiedzmy symultanicznie potłumaczyć, ale no nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Prawda, bo tak, Jezus wędrował przez miasta i wsie. Tak, Jezus, jakby to powiedzieć, no Jezus wykonywał taki, taką czynność kateke, katekses, prawda, tak to trzeba by powiedzieć. Katekses, tak. I co to jest za czynność? To jest taka czynność postępowania, tak? Taka czynność uporządkowanego postępowania, gdzie pojawia się w określonym porządku coś, co następuje po czymś, prawda? Że Jezus realizuje plan, Jezus realizuje pewien zamysł właśnie, Jezus realizuje no, pewien proces, proces, który dotyczy Jego, ale który dotyczy też Jego uczniów, dotyczy kobiet, które Mu towarzyszą i dotyczy wszystkich ludzi, których napotyka na swojej drodze, wszystkich ludzi, do których idzie i których odwiedza, prawda? I to jest pewien proces. I na czym polega ten proces? Ten proces polega na tym, Że, Je- że Jezus dalej, prawda, no właśnie, to wszystko tutaj znika. Jezus wędruje, dosłownie to tu jest taki, taki czasownik diodeo. Diodeo, jakby to powiedzieć, chodeo znaczy, chodeo pochodzi <laughs> od słowa chodos, szczerze mówiąc, to mi się kojarzy z polskim chodzić, bo chodos to jest droga, tak? Jezus się przedstawia jako droga, tak? I chodeo, tak, to jest czasownik pochodzący od rzeczownika chodos, czyli droga. Czyli właśnie trzeba by to przetłumaczyć jako czynienie drogi i może to być przemienianie drogi, przemierzanie jakiejś drogi, prawda? A ten przedrostek dia to mówi o czymś bardzo, bardzo troskliwym, bardzo pieczołowitym, bardzo dokładnym czynieniu tejże drogi, czynieniu tejże drogi, albo o tym, że Jezus stara się z tą drogą przebić w tych wszystkich wioskach i miastach. Nie? Jezus stara się przebić do tych wszystkich wiosek i miast, nie? Stara się dotrzeć, przebić i właśnie przebić z pewną drogą, drogą. I teraz jak On to robi? I teraz Jezus staje się heroldem, tak właściwie, tak właściwie tu jest to określone. Jezus staje się heroldem i ewangelizatorem o Królestwie Bożym, tak. To, czego Jezus chce nauczyć, to, o czym chce opowiadać, to, co chce ogłosić, to, na co chce ludziom otworzyć oczy, to, z czym się chce przebić do człowieka, prawda, przebić do jego świadomości, to jest właśnie Królestwo Boże. I to Królestwo Boże przychodzi w nim i przykładem są kobiety, które są wymienione w dzisiejszej Ewangelii, które, które doświadczyły takiej czynności Jezusa, która jest nazwana terapeo. Właśnie terapeo, to taka słynna czynność, która polega na tym, że Jezus okazał im troskę, troskę z miłości do nich, troskę nie dlatego, że one na to zasłużyły, bo one same z siebie to były poddane złym duchom, prawda, i były poddane słabościom. Asteneja to jest taka słabość, która czyni człowieka kompletnie bezradnym, bezsilnym, właśnie poddane bezradności, bezsilności, poddane, poddane złym duchom, więc one nie były w stanie niczym zarobić, zasłużyć, zapracować, przekonać Jezusa do tego, żeby mu się chciało o nie zatroszczyć. On to uczynił całkowicie z wolnej woli, całkowicie z wolnej miłości, na podstawie swojej własnej decyzji, że chce to dla ciebie zrobić. Tak właśnie funkcjonuje Bóg. I właśnie tak ewangelizował Jezus, bo bycie heroldem Królestwa to jest właśnie ogłoszenie pewnej informacji. Natomiast bycie ewangelizatorem Królestwa, no to już jest opowiadanie o tym Królestwie, jakby to powiedzieć, takie bardzo szczegółowe.
I teraz właśnie przy dzisiejszej Ewangelii to bardzo mnie tak zastanawia taki problem, kiedy człowiek jest zewangelizowany. Człowiek jest zewangelizowany, co to znaczy ewangelizator, co to znaczy ewangelizować? Że jest dosłownie ewangelizo, prawda? Ewangelizował, nie? Ewangelizował. Co to znaczy ewangelizować? To znaczy, kiedy człowiek jest zewangelizowany, a kiedy jest poddany złym duchom. No właśnie Ewangelio po grecku to jest dosłownie Ewangelia po grecku, to jest dosłownie dobra wiadomość, nie? Że ewangelizować to znaczy głosić dobre wiadomości o Królestwie Bożym. Nie? Że zobaczcie, że problem grzechu pierworodnego zaczął się od tego, że Ewa otworzyła się na złe wiadomości, nie? Złe wiadomości. I tak stała się zależna od złego ducha, od tego, który głosi złe wiadomości, nie? Duch zły głosi złe wiadomości. Tutaj to zło jest nazwane takim słowem greckim poneros. To poneros jakby odsyła czy wskazuje na pewien ból, cierpienie, wewnętrzną udrękę, która jest związana właśnie z uwierzeniem w złą wiadomość, w złą wiadomość. Zobaczcie, rzeczywiście złe wiadomości niosą nam jakąś wewnętrzną udrękę, wewnętrzne cierpienie. I teraz właśnie w tą wewnętrzną udrękę, wewnętrzne ucierpienie Ewa dała się wprowadzić właśnie złemu duchowi, nie? To duchowi Poneros, nie? Bo uwierzyła w jego retorykę, złą retorykę, prawda? Niosącą cierpienie, udrękę, ból, prawda? I doprowadzającą do czego? Że ostatecznie proces grzechu pierworodnego obnażył całą bezsilność i bezradność człowieka, który puścił się ręki Boga i zostawił człowieka w głębokim niepogodzeniu się ze sobą, ze swoją bezsilnością, bezradnością. Zobaczcie, i to jest dla nas takie strasznie trudne. Zobaczcie, te wszystkie sytuacje, kiedy my doświadczamy naszej bezsilności, bezradności, są dla nas takie strasznie trudne. Bo myśmy w momencie grzechu pierworodnego uwierzyli, to z nas zostało bardzo głęboko, że my wszystko musimy zrobić sami, poradzić sobie sami, a Bóg jest tym, który tylko patrzy i ocenia, prawda? I że ocenia bardzo surowo. I teraz właśnie wszystko, co nam nie wychodzi, wszystko, wobec czego jesteśmy bezradni, bezsilni, to jest dla nas straszliwie trudne. Jest nam straszliwie trudno pogodzić się z naszą bezsilnością, bezradnością, bo w naszych oczach nasza bezsilność i bezradność, nasza niekompetencja czyni nas niezdatnymi do miłości, niezdatnymi do tego, żeby nas kochać, niezdatnymi do tego, nie, nie nadającymi się w ogóle do istnienia. I dlatego my za nic się nie chcemy przyznać, że ja nie wiem, nie potrafię, nie umiem, nie rozumiem, nie dałem rady, nie poradziłem sobie. I teraz zobaczcie, że Jezus jakby z taką wielką namiętnością odszukiwał ludzi takich właśnie, że tak powiem, z samego dna, takich, którzy już nie, nie mieli gdzie uciec, już nie mieli gdzie się schować ze swoją bezsilnością, bezradnością, ze swoim upadkiem właśnie.
I do takich szedł i właśnie poprzez takich ewangelizował, poprzez to, co potrafił z nimi zrobić. I, i robił to z nimi właśnie nie dlatego, że oni sobie na coś zasłużyli, tylko dlatego, że ich kochał. I tak właśnie jaśniała prawda o dobrej wiadomości, o dobrej wiadomości, że jestem wart miłości Boga nie dlatego, że zasłużyłem, że zapracowałem, że udowodniłem nie wiadomo co, tylko jestem wart miłości Boga, bo Bóg tak zdecydował. I On z tej decyzji nigdy się nie wycofał. Jezus tą decyzję potwierdził własną krwią. Właśnie nawet ukrzyżowany nie wycofał się z tej decyzji, że mnie chce, że mnie pragnie, że mnie kocha i zmartwychwstał, żeby do mnie wrócić i żeby mi to powiedzieć w oczy, że chociaż ja go ukrzyżowałem, to on dalej mnie kocha. To dalej mnie kocha i to było porażające dla ludzi. To było tak porażające, tak fascynujące, że no właśnie dla tych bezradnych, tych bezsilnych, tych, którzy do tej pory żyli w mroku i cieniu śmierci, którzy żyli właśnie w mroku złych wiadomości. Tak, i tu teraz trzeba bardzo uważać, żeby nie głosić ludziom złych wieści, złych wieści o Bogu surowym, potępiającym, rozliczającym, prawda, zainteresowanym tylko, prawda, rozliczaniem z czysto prawnego zachowania takich czy innych przepisów. Bo to, co ludzi przemieniało, to informacja, Ewangelia, dobra nowina o Bogu, który nie przestał kochać, który nie przestał widzieć we mnie swojego dziecka, który widzi moją bezsilność i bezradność i który przyszedł się zatroszczyć o moją bezsilność i bezradność i wyciągnąć mnie z kłamstwa złych wiadomości, opowiedzieć mi prawdę dobrej nowiny. Opowiedzieć mi prawdę dobrej nowiny. Oczywiście ta dobra nowina nie jest też klepaniem po ramieniu. Ta dobra nowina zawiera w sobie informację typu dziecko, zbłądziłeś, dziecko, to w co uwierzyłeś, to jest kłamstwo, ale ja przychodzę pokazać ci prawdę. Prawdę o tym, że nigdy nie przestałem być twoim ojcem i nigdy nie przestałem się o ciebie troszczyć. Nigdy nie przestałem się o ciebie. I tak Jezus otwierał ludziom oczy na Królestwo Boże, w którym żyją. Królestwo Boże, w którym żyją, prawda? My wszyscy żyjemy w Królestwie Bożym, tak? My wszyscy doświadczamy troski Boga, tylko tej troski Boga po prostu nie widzimy, zapatrzeni w siebie, zasłuchani w złe wieści, zapatrzeni w to, co ciemne, w ciemność, prawda? Nie, nie widzimy Boga z nami, Boga, który nieustannie nas się troszczy. Zapatrzeni w swoje wyobrażenia, oczekiwania, tak jak uczniowie w Emaus, nie widzimy Boga, który idzie razem z nami drogą naszego życia, który czyni drogę naszego życia swoją drogą, który przemierza razem z nami drogę swojego życia, który chce być dla mnie drogą, który chce być moim światłem, moją prawdą. Nie widzę tego Boga, jestem zapatrzony jak uczniowie idący do Emaus w moje oczekiwania.
Jestem zapatrzony w moje rozpacze, w siebie, że mi nie wyszło, że sobie nie poradziłem. To wszystko staje się nieważne w świetle dobrej nowiny. W świetle dobrej nowiny, która mówi, tak dziecko, oczywiście, że sobie nie poradziłeś, bo nie jesteś w stanie sobie poradzić sam, dlatego ja jestem z tobą aż do skończenia świata. Teraz widzicie, i, i tutaj właśnie w tym gronie całym, które jest wymienione w dzisiejszej Ewangelii, to jest właśnie opis Królestwa, nie, Królestwa Bożego, nie? Jest Jezus, jest dwunastu, jest Kościół i, i elementem tego Kościoła są kobiety, to jest w ogóle nowość. To żaden rabin żydowski nie przyjmował kobiet do grona swoich uczniów. Tak, i oni wszyscy są z Jezusem, z tym, który nie przyszedł po to, żeby mu służono, ale po to, żeby służyć. A żeby mu służyć. Nie, nie przyszedł po to, żeby mu służyć, ale przyszedł usłużyć nam. My na każdej Eucharystii doświadczamy właśnie tej służby, służby Syna Bożego, który pochyla się do naszych nóg, by je obmyć. I doświadczamy tego zaproszenia, żeby być z Nim, być z Nim właśnie w tej miłości służebnej, że po pierwsze dać sobie usłużyć, bo ja przecież sobie sam nie poradzę, a po drugie, że, żeby ta służba właśnie otworzyła mi oczy na Jego miłość, na to, kim jestem dla Niego, żebym chciał się do Niego przyłączyć, razem z Nim usłużyć moim braciom. Nie dlatego, że On mnie z tego rozliczy, tylko dlatego, że mnie do tego zaprosił, że On chciał, żebym był z Nim. Właśnie, tylko tu potrzeba pewnego przełamania, bo dla człowieka chorego na grzech pierworodny doświadczenie, że ja potrzebuję pomocy, potrzebuję usłużenia, potrzebuję troski, potrzebuję, żeby mnie wyprowadzić z błędu, potrzebuję nawrócenia, tak, potrzebuję przyznać się, że sobie nie poradziłem i potrzebuję otworzyć się na to, że ktoś mnie z tego nieporad- z mojej nieporadności wyprowadzi. To jest strasznie upokarzające doświadczenie. Że normalnie to jest doświadczenie miłości, w oczach których, której jestem tego wart, wart tego, żeby mi usłużyć. No ale właśnie to jest dramat grzechu pierworodnego, właśnie dramat zasłuchania w złą nowinę, która ci wmawia, że nie, że to jest upokorzenie, że ty jesteś kimś dopiero wtedy, kiedy właśnie sprężysz muskuły i sobie sam poradzisz, a jak sobie nie poradziłeś, to do niczego się nadajesz. To jest właśnie zła nowina. To jest właśnie zła nowina i teraz właśnie każdy z nas potrzebuje dokonać pewnego wewnętrznego wyboru, czy ja chcę słuchać tej złej nowiny, złej nowiny, która mi wmawia, że to, co ze mną robi Bóg, to, co dla mnie robi Bóg, to, co dla, dla mnie robią bracia i siostry, to jest upokarzające, czy ja wolę posłuchać dobrej nowiny, która mi otwiera oczy, że to jest właśnie Królestwo Boga, które jest miłością, który z miłości do mnie chce mi usłużyć, właśnie mi, nieporadnemu, bezsilnemu, takiemu, który się co chwila gubi. Że właśnie z miłości do mnie ten Bóg stał się Bogiem ze mną i naprawdę jest ze mną i zaprasza mnie, żebym uczył się razem z Nim iść przez życie.
Uczył się razem z nimi przeżycie, że On przyszedł mi wszystko wytłumaczyć, otworzyć mi oczy, nauczyć wszystkiego, a przede wszystkim nauczyć właśnie tego, że ja zawsze żyłem, żyję i będę żył w Królestwie Bożym. Doprowadzić mnie do tego, żebym się z tym Królestwem Bożym pogodził. Pogodził się z miłością Ojca, Ojca, który wszystko robi dobrze. Żebym potrafił puścić właśnie moje wyobrażenia, oczekiwania, właśnie moje próby doprowadzenia do tego, żeby Ojciec wszystko robił po mojemu i otworzył się właśnie na to, że miłość ojcowska nigdy się nie myli. Dał się przekonać, że miłość ojcowska wszystko robi dobrze. I dał się Jezusowi zaprosić, tak. Pozwolił, żeby Jezus o mnie się zatroszczył i, i, i żebym zobaczył, że w tej trosce Jezusa o mnie jest też zaproszenie, abym się przyłączył do Niego w służbie braciom i siostrom i tak stał się świadkiem Królestwa. Właśnie na tym to polega, żebyśmy byli wspólnotą, wspólnotą, która po pierwsze gromadzi się przy Jezusie, bo każdy z nas potrzebuje Jego troski, a po drugie wspólnotą, która czerpie z Jezusa siłę do tego, by w świecie takim, jakim jest, trwać wartościami Królestwa, Królestwa, prawda, miłości, Królestwa Boga, który jest miłością, Królestwa, gdzie miłujemy się wzajemnie, tak jak On nas umiłował. Tak, żeby w ten sposób będziemy prawdziwymi heroldami, ewangelizatorami Królestwa. Nie chodzi o to, że zaraz iść, nie wiadomo co gadać, ale żeby pokazać, tak, że my naprawdę wierzymy, że Jezus jest z nami, że jest z nami w każdej sytuacji, w każdym momencie naszego życia i że my chcemy trwać przy Nim, być z Nim, tak, w każdej sytuacji, w każdym momencie naszego życia. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.